Dzień dobry, dzisiaj nagrywam Wolf z Wolfa. Czekajcie, czy na dole jest Wolf? Był gdzieś przed chwilą Wolf. Rozwalił drzwi. Brock to Wolf? Może Brock. O nie, tutaj jest Wolf. Nie. Nie. O! Dobra, dednąłem już na sam początek. Dzień dobry, widzowie. Co to za kółeczko? Nie wiem, czy wy widzicie, ale tu jest kółeczko u mnie. Normalnie kółeczko. A tutaj kółeczka tego nie ma. Dobra, to jest Robloxia. Brock. Brock. A Brock z Brawl Starsa? Czy... O, jeśli ktoś na Brawl Stars, to proszę zasubskrybować. Aha, już właśnie wyłączyłem kółeczko. <laughs> No to fajnie. O nie, coś tu się... To jest Brock. Ja. Brocka widzę. Uwaga! Kto jest? Czekajcie. Ja obserwuję Wolfa. On jest Wolfem. Rufus. Okej. <laughs> Okay. Ten się zhakował. Widzicie, jaki śmieszny wóz? Wole. Zobaczcie, mu się nogi dziwnie zbagowały. Ale zobaczcie. Rufus Wolf. Wow. <laughs> Nogi. Jego nogi są prześmieszne. Czekaj, jak spotkasz Rufusa, nie idź do Rufusa. Bo Rufus jest Wolfem. Wayne, uważaj. Oliwier się zbagował. Zobaczcie. Zbuntowany Oliwier. O, o. Takie Oliwiery dziwnie tańczą. O, o. A to jest zbuntowany Oliwier. Ja cię, zobaczcie, on tu lata chyba. Zobaczymy, czy on tu lata. On znikł. On znikł z mapy. On znikł z mapy. Ja nie wierzę. Pewnie się wszyscy teraz będą respawnić w tym domku. Zobaczcie, jaki on jest wielki. Wow, wow, wow. Co mi się losuje? Jest, jestem wolfem. You're wolf. No, jestem wolf. Jak jestem wolf, to jestem wolf. Teraz idę, bo jestem wolf.
Rozwalam dachy i rozwalam. I stał na góry łąki komunista. Idzie mój pan. Okej. Biorę to. Teraz powinienem widzieć osoby na prześwietleniu. Tu jest ktoś. Tutaj ktoś jest. On teraz biegnie, by spotkać. Czekaj. Czekaj. Come on, man. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Oh, come on. Teraz biegnie, by spotkać mnie. Idzie mój pan. O nie, mam czas. Zapomniałem, że tu czas jest. Bo bym kogoś spotkał po drodze. Niech to nikogo nie spotkam pewnie. Wolf przegrał. Teraz będziecie widzieć mnie. Jako Wolf. No fajnie. Dostałem dwa koty. Time run out. Rano nadeszło. Co tu jest? Ha, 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 Rufus Wolf. I to było wcześniej. Aha, tutaj się zakończyło. Ktoś przyszedł na zakończenie. Teraz będę mógł być inocentem. Czyli życie inocenta. Zbierasz ibis docenta. Ciekawe, kto jest. Ja jestem Ibis. Dzień dobry, Oliwier. Już wiem. Oliwy i R. Wol. Oliwier Wolf, Oliwier Wolf. Nora, przeczytaj może, że Oliwier Wolf. On teraz biegnie, by spotkać mnie. Bo Wolf to Wolf. Mam kocie smaki. Niam, niam.
Dzień dobry, Nora. Dobra, idę do następnego gracza. Nigel. Nigel. Nigel, jesteś trochę dziwny. Wayne. Czekaj, Oliwier. Oliwier jest, więc nie ty jesteś. Ja patrzę na Oliwiera. Widzicie? To jest Oliwier. Widzicie Oliwiera? Biegnie. Ja, zobaczcie. Ui, Oliwier. No, naprawdę bardzo szybko się to zakończy, ten odcinek, bo już idę.
Dawiku!
Słucham?
Szybko, dziadusia. Hop, hop, hop. Już.
Tylko skończę.
Skończysz, siedzisz goły, ty.
Widzowie, do widzenia. Ja już idę.
Tak. Tak.
Mam